Zaintrygowało mnie to, że jest to szkolenie skierowane tylko dla kobiet. Ponieważ mój zawód wymaga wielu szkoleń, więc różnego rodzaju szkolenia od 10 lat odbywam, a zajmuję się doradztwem ubezpieczeniowym i inwestycyjnym, więc tych szkoleń mam naprawdę mnóstwo i jakby nie, też temat, czyli cele, był dla mnie również znany od wielu lat, natomiast właśnie zaintrygowało mnie to, że jest to dla kobiet i też temat różnice między kobietami i mężczyznami właśnie w biznesie. Mówiłyśmy o tym, że kobiety są bardziej empatyczne, wrażliwe, chętne do pomocy innym, są lepszymi słuchaczami. Zawsze uważałam, że te cechy są jak najbardziej pozytywne i szczególnie w moim zawodzie pożądane wręcz. Natomiast dalsze dyskusje doprowadziły mnie do wniosku, że to wszystko jest okej, nie powinnyśmy się pozbywać tych cech, natomiast mieć ich świadomość i kontrolę nad nimi, tak aby one nie zawładnęły nami. Dalej dostałam propozycję coachingu. Też wydawało mi się, że z moimi sukcesami zawodowymi właściwie to mi jest niepotrzebne. Zaczęłyśmy rozmowę, okazało się, że rzeczywiście jest nad czym popracować, zawsze można być lepszym niż się jest. I właśnie to zaczęłyśmy pracować nad organizacją czasu pracy. Jak to Monika określiła, należy wziąć byka za rogi i zaplanować pewne sprawy. W związku z tym to poczucie winy, które było spowodowane nadmiarem obowiązków i zaległościami, które powstają non-stop, właśnie zaczęłam nad tym pracować i powiem, że już mam pewne sukcesy. Oczywiście to jest proces, ale zaczęłam robić coś, czego najbardziej nie lubię w swojej pracy, co jest już sukcesem. I jestem bardzo zadowolona z tego, właśnie z tych spotkań.